Du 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 du.
Śliczne ujęcie.
Du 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 du.
Wiksa, Wiksa jest tuż tuż, więc wiksiarzu maskę włóż.
Vlog. Widać mnie? Dzisiaj mamy... E, co to jest? dwudziestego szóstego czerwca. Tak. Jest godzina osiemnasta, jakbym powiedział, nie wiem, dziewiętnasta nawet. E, jadę z chłopakami na rowery. Idziemy na Kansas, na Stepa, nie wiem, na Łódź. Nowa przygoda. Wow!
Wiksa, Wiksa, jest tuż, tuż, więc idź.
Dobra, e, ten, spotkałem chłopaków, ja mam swoje okularki i mój kołczanik. Jest kozacko, tutaj jest Adrian, mamy Damiana.
Ej, ciekawe, czy powtórzę.
Co tam jest jeszcze? Nikodem.
Widziałeś to kokos?
Przestań. Loczek jest na górze.
Rzuciłem mu tak. Ale jestem bliżej. Okej, patrz to.
<clears throat> Ej, widzę ją!
Widzisz ją?
A. Dawaj.
Ale to boli! Jakie to szorstkie.
No spadła. Dobra, lecimy, chłopaki. Loczek się zjawił, to jest spoko. Adi, co robisz? Ej, wiecie co tam jest? Tam, o! Ten słynny... Słynny podjazd. Du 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 du. Du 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 du. Ej, Loczek. Nie bądź. I.
No, się bawicie tu?
Dzień dobry.
Wierzę. Jak takie stare konie tak chyba.
Tak, no bo przecież nic nie robimy. To są tylko koła. Guma. A podjazd jest bardzo ciekawy.
Nie, kochanie. To jest podjazd, który służy niepełnosprawnej osobie.
Tak, rozumiem to i to szanuję.
Więc to jest zakaz ludzi, ale czy ty rozumiesz, co ja do ciebie mówię?
Tak, wiem, że tutaj niepełnosprawne osoby podjeżdżają.
No to bardzo, bardzo was proszę, cholera jasna, bo, później, bo mówię do was, czy nie mówię. Sobie na plac zabaw i się bawcie.
Ale tam nie ma takich podjazdów.
No kurczę blade, no jak mówię do was, to mówię, chyba mówię, nie?
No bo ja chcę taki podjazd, taki, żeby był kąt.
Dziecko, mówię do ciebie, czy nie mówię?
Tak. No,
No to proszę odjechać, bo, bo zadzwonię po straż miejską.
no a gdzie mamy tam? Tam jest piach tylko.
No to sobie idźcie do, do, do urzędu gminy, czy, czy gdzie niech wam zrobią, a nie to, co, co sobie zrobiłam, żebym miała wygodę dla dziecka. No. Czy ty rozumiesz, że ja mam kobietę czterdzieści lat? Jak mi się to zepsuje, to kto mi to zrobi?
No, to przepaj, to się nie zepsuje, to jest beton.
Ty mi zrobisz, co? Cholera jasna, jak cię palnę, to zobaczysz, no.
Proszę mnie palnąć.
No.
<laughs> Nie no. No ale beton!
No, no zastanów ty się, symbole głupi jak to, tobie
Z jednej strony szanuję tą sytuację, znaczy tą e, babcię, no bo wiem, że ma jakieś, nie wiem, dziecko albo kogoś, kto jest po prostu niepełnosprawny, no i nie powinniśmy tam jakoś jeździć, bo to nie jest do tego przystosowane, no ale sam fakt, że się kłóci o to, że to są koła gumowe i, i że beton popsujemy kołami gumowymi, no to to mi się nie podoba, no bo my tam nic tak naprawdę nie robimy złego.
Ci wyzywa.
A trzeba uszanować takie zdanie, no bo w końcu to nie nasze. Ty, Damian, jakaś wiewiórka jest. Stary! Co ty masz na czole?
Stary! Co się dzieje?
Jaki pędzel.
Lis jest w dziesiątce.
<laughs> Lis! Ej, Foksik! Nie, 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 nie. Ja, chaty, chaty. Wow! Patrzcie, co on ma za telefon. O, Patora. Gratulacje. Nagrywam tym samym honorem.
Manu. Nie,
Dobra.
No nie.
Wow!
Ej, ma.
Chcesz się przejechać?
Pana kurczaka!
Wow! Gdzie?
Ja.
Konopka ma dziewczynę.
Ej, te okulary się...
Eryk Konopka to pedofil.
Wiksa, Wiksa jest tuż, tuż, więc ty kokos maskę włóż.
Jeszcze raz to powiedz. Eryk Konopka jest pedałem. I ma trzynaście lat.
Eryk Kanapka tak naprawdę je hamburgery.
To Eryk jest.
Eryk, Eryk jest tuż, tuż, e, więc ty Eryk maskę włóż.
To jest Eryk.
Dzisiaj jest piątek.
Zrobię warspina.
Plan jest taki, że dzisiaj jedziemy na, na stepa, będziemy kopać.
Yo!
Meine Mutter ist Computer.
Yo! Yo!
Deine Vater ist ein Butter. Deine Schwester ist ein Fuck your pussy.
Yo, motherfucker.
Elo.
Dick.
Więc tak.
Suck my dick. Bitch. Suck my dick.
Skopał mu koło.
To znana blogerka. Jak ona ma?
Pieńkowska.
Mercedes? Dzień dobry, czy to pani znana modelka?
Przynieś mi Przynieś mi folikę, szybko.
Jezu. M- mogę autograf? Proszę mi tutaj podpisać. Proszę podpisać. No.
A co ty chcesz? A co ty chcesz zrobić?
Dobry. Cicho bądź, nie mówi się tak. Mówi się chuj. Kurwa. Skła, skła.
No idź stąd.
Ej, stary. Ale nie bierzemy dzisiaj tych safeness, one były straszne. Cała dupa mnie bolała po nich.
Ja chcę jeszcze wafelkę.
Z nawilżeniem. Wolisz te skiny? <laughs> Co się śmiejesz?
Cruising down the street in my six four, jocking the bitches, slapping the hoes.
Ale piękny zachód słońca. Na chwilę musiałem się rozdzielić chłopaków. Rozdzielić, bo kolega przyjechał do mnie pod dom z jedną sprawą. Jestem już z chłopakami, jesteśmy w Tesco. Loczek coś próbuje wybrać, jakieś ananasiki, ale mu nie wychodzi. Co chcesz, Loczek, co chcesz?
Coś zjeść. Chcę coś zjeść po prostu. Nie wiem co. Jakąś bułę.
Wychodzi na to, że zaraz będzie padało, wielka burza. Zwijamy na chatę. Kończę tego vloga, elo. Idealnie.